I ten, i jeszcze śpiewa papuga, papuga, bo tatuś wybawi.
Tak, tak, tak.
Bo on wyszedł z założenia, że świat jest taki antysystemowy, taki jest antysystemowy, że się stał systemowy i antysystemowym jest zapierdalać po Warszawie hamburgerem.
Tak, tak, oczywiście.
No
A co Freud mówił o kompleksie Edypa, że tam ojca zabije? To przecież on to w ogóle ten, to freudysta jest, to nie wierzcie temu, on o swoim ojcu śpiewa, że tam mu ojciec coś tam da, że ten, to co Edyp zrobił? Pół miasta wybił, jak zaraza przyszła przecież.
Ale Mata to jest taki człowiek, że o, papuga, papuga się chwali. Szanowni Państwo, a czy was nie oburza to, że kiedy przeciętnego Polaka nie stać na samochód, że
to jego stać na 3 kilogramy marihuany.
Helikopter, odrzutowiec, I mało tego, z mięsa, z bułki ma samochód.
tak, tak.
I jej zapierdala po Warszawie hamburgerem. I takim jest raperem, że po Warszawie zapierdala hamburgerem, to co? Wy nie macie co jeść, a was nie oburza, że hamburgery zapierdalają po ulicy?
Tak.
Nalej, Harry, bo ja nie piję, ale dzisiaj to ja po prostu płakać mi się chce.
nie,
Ja najwyżej pójdę <clears throat> popłakać za kamerę, bo jednak kochać się wskargać jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Ale przyznasz, Harry, że fajnie, że tak, nie, w minutkę nam się udało wszystko, a nie, że nie wiadomo.
Tak, ale to jeszcze się nie kończy, panie doktorze. To my tak jeszcze z jedną minutę chyba pogadamy.
Ale nie więcej, bo trzeba szanować ludzi, ich czas, żeby nie oglądali jakichś rozwlekłych mów.
nie,
Kwiat mata. A co to w ogóle jest mata? Z czym ci się kojarzy? Mata to jest japońska kultura. mata.
Tak, Tak.
Mata, oni ćwiczą.
A kwiatki, te wszystkie anime i to wszystko, to się wszystko łączy.
no mata, Diabelskie sztuki okultystyczne Japończyki Na matach, kundalini.
Kundalini. Namaste, tak mówią Hindusi, a co oni żony swoje na stosach palą, tam ten, krowę czczą.
Dobrze wiedzą, że tak nie powinno, ale no na złość nam robią. I mata to jest japońskie słowo na matę. Mata po japońsku to jest mata. Czy to wam nie budzi niepokoju, że mata po japońsku to jest mata? A? Nie pomyśleliście o tym? Nie chciało wam się o tym pomyśleć?
I o tym wszystkim właśnie śpiewa Kwiat Jabłoni na złość panu Kononowiczowi. To powiedział, że niczego nie będzie, oni co? Są matę Wojewódzkiego, narkotyki, papierosy, Ochojską,
No właśnie.
Japońską, tak.
A co jak granice były? To co, my już nie mamy swoich granic?
Nie, nie mamy. Nie.
Oni, o, ja państwu powiem, oni nie mają granic, oni nie mają granic, tak.
Oni, tak. Oni bezgranicznie kłamią i nie uznają żadnych granic.
Tak, tak.
Nie uznają granic Rzeczpospolitej Polskiej. I mata, na matach oni robią, powiem tak, Japończycy i Japonki bardzo niestosowne pozy na matach przybierają, a później na tych matach rysują anime i rysują mangę. A później oni to zamieniają w bajki dla dzieci, chińskie.
To jakie...
Chińskie bajki.
Ja naprawdę mają dzieci oglądać? Polskie dzieci?
I to polskie dzieci.
To już nie ma koziołka Matołka? Czy tam Bolka i Lolka?
Bolka i Lolka, Reksio. Piękna bajka Reksio. A Pat i Mat to nie polskie, ale słowiańskie.
Tak, o. A no, to można uznać jeszcze.
Ale nie, ale nie, matę, to na matach.
Tak? Nie?
I Mata sam mówi, jestem Mata. Chińczyki się i Japończyki <laughs> chore gówno odpierdalają, ale ja to popieram. Papuga, papuga.
No co, to co ta papuga powtarza?
I co papuga powtarza?
Powtarza Kwiat jabłoni, wszystkie teksty tam zna.
Jabłoni, żeby sprzeciwić się woli człowieka godnego, sprawiedliwego.
Woli mocy, niczego, Słowianina naszego.
Nie, ale ty nie, właśnie Harry, ty nie masz mieć mocy.
A?
Ty masz mieć wszystko.
A tak, bo to...
Ale to nie jest takie wszystko, że wszystko, tylko to jest takie wszystko bierze kwiat jabłoni, a tobie zostawią nic.
O.
Bo to jest ich wszystko, ale nie dla wszystkich.
A.
Tylko dla nich ma być wszystko.
Najbardziej uduchowiony...
Rób!
No.
Proszę.
Najbardziej uduchowiony
Prawie.
ruch religijny indoeuropejski, czyli ruch kataów. Piękne słowo kata, czyli oczyszczenie. Oni mówili, oni przyjmowali enduę, czyli że nic nie przyjmują, nic nie jedzą, nic nie piją i jednoczą się z absolutem.
Nie mają niczego.
Nie mają niczego i to, o czym mówi nasz prezydent Krzysztof Kononowicz, a Kwiat jabłoni?
To, o czym mówi prezydent. Na odwrót.
Zupełnie przeciwno, jak święta inkwizycja tam ich pali na stosach w ogóle ten zabija, zabija.
Niszczą, mordują.
A czy tego chcieliśmy? Chcieliśmy zabójstw, mordów, narkotyków, alkoholu? Nie chcieliśmy tego zupełnie.
Skrajnej religijnej indoktrynacji i braku poszanowania dla człowieczeństwa? Czy teraz, gdy gasną stosy ofiarne, chcesz, żeby to wszystko poszło na marne? A kwiat jabłoni to już kładzie lachę, żeby się rymowały, tylko mówi, ma być wszystko, wszystko dla nas i dla by żyło się lepiej kolesiom.
Tak, tak, wszystko, wszystko. Bo co, bo to co, to wojewódzki jest lepszy niż państwo, ja czy państwo? To on jest lepszy, jakiś większy człowiek, to on więcej ma swoje człowieczeństwo, to przecież to jest jakiś asistowski w ogóle przesąd, że co?
Że on nazywa nazwisko Wojewódzki, to jakieś...
O, to on jest lepszy.
O, to jest lepsze, bo wojewoda.
Bo... Tak, co wolno, ale jak się mówi? Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie.
O. Czyli tak, czyli on może sobie palić marihuanę, pić wódeczkę, występować w telewizji, a my nie możemy?
No. Nie, bo my nie jesteśmy wojewódzki.
A, tak.
Kuba komunistyczny, wojewódzki, województwo komunistyczne Kuby. Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie.
Tak, tak.
Ja sobie mogę mieć fabrykę wódeczki, ja sobie mogę palić narkotyki, pić rozpuch, wąchać rozpuch, ale nie ty. To jest dla elity. Dla ciebie to jest męczarnia i zarobki. 50 zł na dzień. Max. Już jak jesteś szanowany. A jak nie jesteś szanowany, to ile zarabiasz? I 500 zł na miesiąc.
A co pan doktor zaraz
Zapierdalać za miskę ryżu, czy ziemnioków.
Tak, tak.
To właśnie jest ich mądrość.
To jest właśnie ta Japonia.
To jest właśnie Japonia, Kuba.
I Chiny. I Chiny też są komunistyczne i to o tym państwo nie zapominajcie, bo to co? Jacyś tam liberałowie mówią, że to jest kapitalistyczny kraj. A czy my chcemy kapitalizmu? My nie chcemy ani kapitalizmu, ani socjalizmu. Chcemy, żeby po prostu Polska była Polską.
Żeby... Właśnie, to nie jest łatwo powiedzieć. Ale o co my strajkujemy? O co my protestujemy?
O co ja się biłem na ulicach?
Żeby Polska była Polską!
Polska była Polską.
Żeby Polska była Polską, a nie Unia, Afryka, dzika, dawno odkryta, Azja, Chiny, a Kuba.
Tak, tak. O, Kuba, tak, to oni by chcieli sobie na tą Kubę pojechać.
O, Kuba. Kuba to jest ten.
Oni by chcieli zobaczyć, jak komuna rządzi, jak komuniści, tam socjaliści inni, ale tak samo kapitaliści, a co, w Stanach nie ma bezdomnych, nie ma biednych i to Polacy są biedni, proszę państwa, to Polacy.
Oni by se chcieli. Jak komuniści, tak. Polacy są biedni.
Pan doktor idzie tam jeszcze ten, o, coś innego chce.
Ja zapalę papierosa.
Nie, to no pan doktor już się zdenerwował, no.
Nie mam siły po prostu. Muszę się zapalić, bo nie wytrzymię. I Kwiat Jabłoni mówi, ma być wszystko. Wszystko co niedobre, wszystko co złe.
To satanizm, okultyzm, Miciński i tak dalej, nie?
Kanapki z rozpuchem, tuby z rozpuchem,
Tam Japonia i Panie doktorze, może zdążymy do końca i po prostu powiemy.
mata.
Krzysztof Kononowicz powiedział, że niczego nie będzie. Czyli nie będzie zła, korupcji, papierosów, narkotyków, wódki. A co powiedział Kwiat Jabłoni?
Wszystko będzie.
Wszystko będzie, wszystko to złe.
Wszystko, ma być wszystko. Jest wszystko. I to oni stwierdzają fakt. Oni wygrali. A to nie dajcie się zwieść, że tak jest dobrze. Bo tak dobrze nie jest.
Nie dajcie się, oglądajcie Dobre Media, wpłacajcie nasz Patronite'a, panie doktorze, to za chwilę założymy.
Tak jest.
I no, i nie dajcie się po prostu, bo wy jesteście mądrymi ludźmi,
Bo nas oglądacie.
bo my jesteśmy mądrzy i my mądrze mówimy i to, co jest prawdą, a nie to, co inni mówią.
Mądrzy ludzie, tak. I my znamy wszystkie metody naukowe, metody filozoficzne i to mamy oparte na twardych sprawach, a nie, że my to robimy, że mamy jakiś interes. My nie mamy żadnego interesu, my mówimy jak jest.
Co my mamy? My nic nie mamy.
My nic, ja pokazałem, o.
Tak, no ja też wcześniej pokazywałem, my nic nie mamy.
My mamy mało, a oni mają dużo.
No i mają dużo.
Ale zauważ tym, Harry, że dla nich dużo to nie jest wystarczająco.
No tak, tak.
Oni nie powiedzieli, że ma być dużo. Nie powiedzieli, ma być to za mało.
Ma być wszystko.
Wszystko. Przy te pieniążki, co ja mam, co ja mogę sobie, no nie wiem, dwie bułeczki kupić, to oni mi chcą zabrać.
Ale proszę Państwa, to jeszcze taka ważna kwestia. W teologii katolickiej, czyli tą, którą wszyscy wyznajemy, Bóg jest wszystkim. Tylko Bóg, to jest jak wieża Babel. Oni chcą po prostu stać się Bogiem po prostu. Gnoza.
I po prostu oni śpiewali o takiej sprawie, że to, co ja pokazałem, mało pieniążków, to oni mi to zabiorą, bo jest wszystko, wszystko dla mnie.
Gnoza, chcą być Bogiem. Bo pan jest Polakiem, ja jestem Polakiem, pan jest katolikiem, ja jestem katolikiem.
Ja jestem
Oni tam wezmą wszystko, proszę Państwa.
Nic nie zostawią. I naprawdę, czy wy chcecie hodować na własnej piersi żmiję, która wam wszystko zabierze?
Tak, poczytajcie, bo Polacy przestali w ogóle czytać tą historię antyczną. Tam było wszystko. No co, jak matka tego, nie Odyseusza, tylko jak on się tam nazywał, ten co był, ten co zabił swojego ojca, Edypa.
Edypa.
No, jego matka miała sen, że to on w ogóle wszystko tam spali wszystko, Troję, nie, to Parys był, nie Edyp nawet. Że on spali Troję, rzuci żagiew, pochodnie i buchnie płomień świetlany, płomień Mitry. Wy tego chcecie? Naprawdę chcecie mitraizmu, żeby tam się zabijali ludzie, żeby jakiś okultyzm, jakiś ten? To nie wiem, czy ja tego chcę?
No, ale to
Państwo tego chcą? My tego nie chcemy.
my tego nie chcemy i powiem tak, może Harry, nie wiem, czy się zgodzisz, może to jest za radykalne, ale jak my to nagrywamy, to rację mamy i to jest już naprawdę ostatnia chwila, żeby się przeorganizować i przebudzić.
To jest ostatnia chwila, żeby się przebudzić, dokładnie, bo za chwilę ten już to, jak będzie się na Marsie, to się będzie jak na Wenus was wyślą, się będzie budzić?
Już nie będzie co zbierać. Albo na Marsa.
Tak.
Gazowa planeta. A jaki to jest gaz? To jest polski gaz? Nie, to jest ruski gaz. I będziecie operować na ruskiej tej.
Na ruskim gazie na Wenus? Wy tego chcecie?
<laughs> Wy do tego dążycie?
Wy w ogóle jesteście mądrzy ludzie?
A?
Znaczy jesteście mądrzy, jak nas oglądacie, ale tylko jak rozumiecie.
Ale nie, my tu mówimy mądrzy ludzie, bo ci, co nas nie oglądają, to są głupi.
No.